Konflikt jest czymś bardzo niebezpiecznym. Należy go unikać. Przeciwnie, konflikt to naturalne zjawisko społeczne. Trzeba go wręcz wywoływać, aby pobudzać aktywność ludzi. A jak jest naprawdę? O tym właśnie porozmawiamy na konferencji Nowoczesny Dyrektor 23-24 marca 2026 roku. Poznamy kilka bardzo użytecznych metod rozwiązywania konfliktów, które pozwolą dyrektorowi lepiej radzić sobie w takich sytuacjach w środowisku szkolnym. Serdecznie zapraszam. Sławomir Jarmuż.